Jestem po kolejnym spotkaniu na festiwalu filmowym w Sheffield, na spotkaniu poświęconym filmom dokumentalnym w temacie Palestyny i wychodzę z tego spotkania w lekkim szoku. Prezentowano tam 3 filmy w fazie produkcji, czyli producenci i twórcy tych filmów szukają po prostu jeszcze finansowania, aby móc ten film dokończyć, co nie będzie łatwe w dzisiejszych czasach. Ale jestem w szoku, ponieważ w jednym filmie, który prezentowano, no pokazano szokujące sceny, jak izraelscy żołnierze strzelają seriami w karetkę, zabijając wszystkich. Padają tam serie w ogóle strzałów z karabinu maszynowego, wypada kierowca i prawdopodobnie wszyscy w tej karetce też po prostu stracili życie. Nie no, szok, szok, szok. Większym szokiem jest jednak to, że jest na to przyzwolenie polityczne, można powiedzieć światowe, że przyzwala się na faszyzm i ludobójstwo. I są tacy, muszę powiedzieć wprost, debile na tym świecie, którzy popierają politykę Izraela. Leczcie się, ludzie, leczcie.